Witam wszystkich w kolejnym odcinku Przygody z Minecraft.
Witam, witam wszystkich.
Siedź cicho. Właśnie tutaj taki wstęp przygotowaliśmy, że niby Janek jest jasnowidzem.
E, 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 e. Co? Co, co ty gadasz?
Mój się proszę. Ale lagi.
Nie prób. Ej.
Dobra. A my zbudujemy sobie dzisiaj y, stację metra.
Ostatnio stworzyliśmy tu coś takiego, pokaż tam.
O, takie coś. Takie y, nieepickie.
W ogóle nie wiadomo po co i dlaczego, ale, ale jest.
No, to, to był twój pomysł, więc...
No, no chyba nie. No, no chyba właśnie to był twój pomysł.
Y,
Coś mi się, coś mi się tak zdaje.
dobra. Dobra. Zbudujemy dziś jeszcze jedną stację metra, bo tamta wyszła po prostu... Przy, przy, przytoczę yy, pojęcie J J Jokera, inaczej kupa, prawda? Zgadzasz się z tym?
Nie słyszałem cię.
Co ty robisz? Kysz, weź to teraz zabuduj. Nic nie, wsta- nie wstawiaj tutaj.
Co w ogóle robi?
Najpierw to usuńmy.
A to jest.
Ciekawe zajęcie. Zajęcie na długie miesiące. Yy, tutaj była yy, zabawa. Yy, zabawa z lawą, jak widać po obsydianie. Czekaj. Mm. Psik, sio. Dobra, jak już mamy teren płaski w miarę, to zbudujmy tutaj.
Proponuję, żeby najpierw to rozplanować jakoś.
Zróbmy z glowstone'u tutaj wejście.
No okej.
Nie?
Okay. Ja zrobię co?
Jejku, ale lagi. Straszne. Czekaj. Yy, teraz...
Tak?
Nie, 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 nie. Tak? Z tego, że to rozwalamy. Jejku, ale straszne lagi są. Nie wiem, co się dzieje.
O.
I zróbmy, że to niby takie boczne wejście. Jakieś... Nie powiem co. Wejdź, zrób taką ściankę tutaj. Zobacz, Janek, chodź tu.
Gdzie?
Tutaj ściankę. Dotąd i tam dalej.
Dobra.
Brudna robota.
Czekaj.
Nurkujemy, nurkujemy. Niby tutaj, że to taka woda oświetlona. Nie wiem dokładnie po co to będzie.
No, ja, ja też nie wiem.
Ale osobiście uważam, że to ładnie wygląda. A ty jak sądzisz? Niekrytykalny krytyku.
No.
Niekrytykalny krytyk powiedział no.
<laughs> No.
<laughs> Jak cieszy się.
A to tak, czasami tak mam.
Czasami.
No dobra. Może, może niekoniecznie czasami.
No właśnie. Nie. Mm, dobra, to z- zróbmy jeszcze dwa klocki takiej ściany. Wiesz, jak ty, tylko to wszystko wypełnij. Już nawet wiem, co będę nakręcał.
Co?
Jaką grę.
No, słucham.
Y, Call of Duty cztery.
Gratuluję.
To był sarkazm.
<laughs> Nie.
Ciebie to bawi. Zróbmy teraz podłogę.
Z czego?
Y, z drewna. Masz drewno?
Mam.
Musisz mieć. Jakbyś nie miał, to byś nie występował w tych odcinkach.
Nie dużo mam, ale coś tam mam.
Hmm. I jak sobie radzisz?
Sobie w ogóle nie radzę.
Widać po tobie.
Dziękuję.
Nie ma za co. Pracuj, Janek, pracuj. Bez pracy nie ma płaczu.
Muszę, muszę drewno przerobić.
Nie wiem, czy nam to wyjdzie. Osobiście uważam, że tak. A ty jak...
To był, to był twój pomysł?
jak... Co mój pomysł?
Z, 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 ogólnie no.
Zatkałeś się?
No twój pomysł był z tym, z tą drugą stacją z Glowstone. Z Glowstone.
Już to mówiłeś, glowstone, glowstone, tak powiedział.
Właśnie, coś się dzisiaj zaczyna.
Oj, oj, oj. Ale z- zastanawiam, szkoda, że tutaj nie ma takiej jasnej trawy. Tylko jest taka ciemna.
A, a co byś chciał z nim zrobić?
Mocno. Co? Nic.
Ha.
Ale fajnie wygląda. No, no to mamy już takie fundamenty. Teraz zróbmy może dach. Jak sądzisz, czy nie potrzeba?
Co, co, co?
Nie potrzeba dachu, prawda?
Ale, ale nie, nie słyszałem cię, sorry.
Skacz, skacz. Mm. Ja teraz myślę, żeby to z normalnego stone'u zrobić.
No.
Takie coś. Trzy do góry klocki, ok? Ze stone'u.
Czyli jeszcze dwa?
Trzy od glowstone'u w górę.
No okej. Czyli na takiej wysokości jak ja to robię.
Gdzie? Okej. Okej.
Oj, coś, coś, coś nie działa. Lagi.
Skorzystam z potęgi admina, którą dawno nie wykorzystywałam, a była zawarta w plikach Minecrafta.
Aha.
Mam nadzieję, że nam to wyjdzie.
Nie tak jak poprzednie. Oj.
No nie tak jak powiedziałem, bo tam, tamto to... Jezu, to...
Czy to masz jakiś kilo, żeby mi zakładać?
Ty nie masz kilofu?
No.
Kilof. Zrobię crafting table
O.
i dam ci go.
Dobra.
I tak ci się nie przyda. Okej. Masz kamienny kilof.
Schodzę do ciebie.
Nie.
Jest.
Ech, masz.
Dzięki.
Masz szkło?
Cztery.
Cztery szkła tylko.
No.
Będziemy musieli potem cięcie zrobić, żeby... Tylko ale lagi, żeby szkło zrobić. Bo szczerze to mi się nie chce z admina korzystać. Wolę sam mieć satysfakcję, że coś zrobiłem.
Dzięki.
Nie ma za co.
Wiem.
<laughs> Wiesz.
<laughs>
No, co ty za kaszanę tu odwaliłeś?
Ja nie wiem, co, co, co znowu ja?
Oj, Jasiu, Jasiu. Mm-hmm.
No, no coś nie skończyłem, no.
Te. A potem się okazuje, no co, no to przecież twoja robota miała być. Okej. No to mamy już ścianę. To teraz dach będzie ze szkła. Yy, ja ile mi starczy szkła, tyle postawię. A jak się, a jak się skończy już, no to zrobimy cięcie i się spotkamy, jak będzie już szkło.
A ile masz szkła?
czterdzieści trzy.
No, ja mam trzy.
Wow, zaszalałeś mi, chłopcze. Mm. Y.
O, skończyłem.
Przeszkadza mi trochę ta ściana z węglem. Ale trudno. No Jason zapoda jakiś kawał.
Nie.
Czemu?
Nie, nie, nie mam humoru.
Czemu nie masz humoru?
A, takie różne problemy.
Dziewczyna cię rzuciła?
Nie. Ej, ej, ej.
Dziewczyna?
Nie.
Czy może inna płć?
<laughs> Przestań. Klimek, proszę cię.
Dobra, też dobra.
<clears throat>
Dobra, no to my zrobimy cięcie i się spotkamy w tym miejscu dokładnie za chwilę.
Ha, ha, ha.
Dzięki, serdeczne dzięki.
Nie ma za co. No. No to zaraz ja robię cięcie, bo są straszne lagi. A więc do zobaczenia za chwilę. Siemka. Witamy z powrotem. Już minęło bardzo dużo czasu.
Witamy. No, długo minęło.
Zjadłem nie, nieświeżego steka. O, o, nie.
Ha, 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 ha.
<laughs>
Ale śmieszne, ha, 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 trochę dirty pozbieram.
Jejku. Ale naprawdę źle się czuję. Ten stek był tak nieświeży. Ech.
Co, kończymy budowę dachu?
Tak. Kończmy.
No.
Ale, ale ta świnka musiała być nieświeża. Zgadzasz się z tym?
Nie.
No jak po, poczułeś siłę tej świnki.
No, jakoś się to nie przekonało.
Hop. Dobra, ja będę hop. Hop. Zrypałem. Hop. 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 Albo mam pomysł. Hop, hop, hop.
Szko- co, po co marnu- dlaczego marnujesz szkło? Tak ciężko zdobyte.
To tylko jest materiał w Minecrafcie.
Czekaj, bo...
Minecrafcie. To tylko jest materiał w Minecrafcie. Jason, opanuj się. <laughs> Mnie śmieszy, że ty zawsze pełna powaga.
No a co?
A co? Jajco.
No, no właśnie.
Weź tam, zabuduj to szkłem. Słyszysz?
Wiesz.
Do you see me? Cisza.
Co, ma być głośno?
Tak.
Nie.
Czekaj. Nie, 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 nic nie rób.
Aha, to mi coś tak.
Kysz. Kysz mi z tym świństwem.
Myślę.
Ech. No. Pięknie. Ekscelent.
No chyba właśnie nie.
Czemu?
Nie, nic, nic.
A co?
Ja nic nie mówię. O.
Jakbyś ty to sam miał robić, to byś, nie wiem, zwariował chyba. No fajnie nam to wyszło, no chodź tutaj. Czy na most wejdziemy? Fajnie. Jak na takiego pomocnika to fajnie wyszło.
Coś mówiłeś?
Tak. Że bardzo cię lubię.
Postawić ten tory.
Dobra. Połóż tu tory. Co ty robisz?
Elektryczne przydadzą. Mówiłem ci, tu nie dawaj torów. O, tu bez torów.
Nie! Źle robisz.
By się...
Tutaj nie ma elektrycznych być. Tu odtąd kładź elektryczny.
Dlaczego nie? Dobra, no, no coś.
Dobra, dobra, dobra. A ja zrobię sobie... Zrobimy skrzynki tutaj, co? Jak sądzisz?
Możesz zrobić. Tylko tu nie dawaj tego jednego klocka, bo się potem wózek będzie na boki wypadał. W ogóle to powinno być.
Tylko ja mam tak straszne lagi, że to jest coś niesamowitego.
Tak. No mi nie powiesz.
A ty masz?
Nie.
Nie?
Nie. Od czasu do czasu coś tam mi się wyskoczy. Ale...
Chwila. Ja zrobię cięcie, bo ja nic nie mogę do cholery jasnej zrobić. Czekaj. Chwila. Dobra, i robię cięcie. Ugh. Y, żyjesz?
Tak, jakby twoje wiadomości mnie nie zalało, wiesz?
Jest. Tak?
No, byłem w suchym miejscu.
Szkoda.
No. I co powiesz?
E, lipa.
Nic, nic nie powiesz. Co się stało?
E, problemy techniczne mam. Jestem tak zdenerwowany, że zaraz nie wiem, co zrobię. E, dobra. Skrzynkę mam.
No to postaw.
Mam.
To postaw, to może.
Okej. Mamy skrzynkę. Mm.
Tamta będzie twoja, ja zrobię sobie swoją.
Dobra.
A kurczę, drewno, mam za mało drewna.
Chcesz?
Co chcę?
Masz drewno.
O, dzięki.
Yy, dobra. Okej. To chodź się pożegnamy. Fajne to metro, metro wyszło.
Ta będzie moja skrzynka.
Okej. Wkładamy wszystkie itemy, Jasiu. Będzie y, nies- niesamowity skok w przestrzeń.
Wszystko?
Nie.
No, myśmy się to wszystko tu zmieści.
Musi. Musi. Dobra, ja już mam pusty ekwipunek.
Ja.
No, jedno miejsce mi zostało w skrzynce.
Od mojej zabawy y, z adminem y, mam w ekwipunku czterdzieści cztery Gold Apple.
No chyba nie.
Co? No tak. Nie, realisty się nie mogą zmarnować. E.
Co jest?
No.
Nie, nie mogę skrzynki otworzyć.
Skrzynia mi się zabugowała.
Mi też. Nie mogę otworzyć.
Ty! No ja nie mogę.
Zniknęła. Jak rozwaliłem.
No nie.
Okej.
Connecting lost.
No.
I co się stało?
Nie wiem.
No. A więc e, radosne zakończenie. Dobra. Pal licho. No to żegnajmy się, a więc komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę.
Łapka w górę.
Ja to mówię.
Nie. Ja.
Ty jesteś jedynie gościem, którego mogę szybko wykluczyć z tego.
Oj, przepraszam.
No już dobrze, dobrze, dobra, a więc komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę, do zobaczenia. No.
Do zobaczenia.